Nas to kreci versus powraca, z tej strony jak zwykle Bizon.
I Frog.
I powracamy do Hitman Absolution i do trybu kontraktów. Eee, Frog już nabrała doświadczenia w Hitmana, przeszła całą fabułę i po prawdzie to lepiej zna mapy i ogólnie ostatnimi czasy lepiej gra w to niż ja.
Akurat wybrałeś takie dwa kontrakty, w których ja się nie czuję dobrze jako...
Ale jeden jest pro... jeden inaczej.
Jak to powiedzieć? Plan plansza?
Wolisz zmieniać przebrania, czy wolisz w jednym przebraniu wszystko robić?
Samuraj, dobra, <laughs> to będzie dobre.
Robimy samuraja? No to dobra, to dawaj samuraja. To nie jest strasznie wymagający kontrakt.
Co to jest tancerka hula?
Co niby mam zrobić? Wykonać taniec hula? Luau!
No tancerka hula, tancerką hula musisz. No, no zobaczysz, no włącz. No i proszę bardzo.
No ale co, co to? Gdzie ja jestem? Aha! Aha!
Masz tancerkę hula?
Nie, nie pokojarzyłam w ogóle tego.
What do you mean, no reply? Raise them again.
Yes, ma'am. Calling Saints Team one. Come in, Saints Team one. Report.
Nope. Wydaje mi się, właśnie to jest normalne, ale wydaje mi się, że w stroju samuraja jesteś bardziej rozpoznawalna niż w garniturze.
No, ale jaki to jest poziom trudności?
Że bardziej się rzucasz, bardziej się rzucasz w oczy, kiedy jesteś ubrana
<gasps> Samuraj idzie!
What do you mean, no reply?
w zbroję samuraja, niż kiedy chodzisz w garniturze.
Raise them again.
Yes, ma'am. Calling Saints Team one. Come in, Saints Team one.
Mhm.
Report. Over. Nothing but static.
What was their last location?
Może z tej strony.
First floor walkway.
Nie. Kurde, no patrz!
No bardzo, bardzo szybko się, no.
Keep trying, soldier. Let me know the instant you make contact.
Samo zamykające się drzwi w tej części są po prostu genialne.
No chwila.
Mhm.
Hey.
Widziała mnie? Czy on?
Nie, ale tam są ludzie, którzy cię mogą zobaczyć jak coś.
Hello?
No, bliżej!
Hello?
No.
But static.
No tu...
What was their last location?
First floor walkway.
Keep trying, soldier. Let me know the instant you make contact.
Mm.
What? Man, thought I heard something.
No, już masz kombinować.
Checking it out. Over.
Aczkolwiek nie wiem jak, nie wiem jak później masz tą jedyneczkę zrobić, jak ona gdzieś idzie tam daleko.
Kur...
Do drzwi, do drzwi. No przecież mogłaś iść do drzwi. Mogłaś go chycić.
Nie myślałam, że on go zdąży złapać.
Mogłaś go chycić zza rogu.
Tu.
What? Hello? Is anyone there?
No, no nie.
No nie, bo on stoi za daleko, on musiałby podejść do samej lady tutaj.
Masz. <laughs>
To tak nie działa, kolcem go nie rzucisz w głowę, chociaż powinno się udać.
Ale mi się wydawało, że tutaj jest więcej tych tancerek.
Pewnie gdzieś jeszcze są, ale nie, nie wiem czy tutaj w otoczeniu, wiesz.
What the?
Gdzie ona jest?
Check it out.
Tancerka? Leży. Gdzie? O, chowaj się, chowaj się! Pamiętaj, żeby wyciągnąć tancerkę. <gasps> Zabij ją. Fuck yeah. Nie żyje, teraz tego musisz. Do, do drzwi, podejdź do drzwi, to ci podpowiem. Podejdź do drzwi z prawej strony. Nie, żeby go chwycić zza rogu.
Nie!
No przecież możesz go zza rogu chwycić, jak on by tam stał przy drzwiach.
Watch yourself.
Ja nie wiedziałam, że on tutaj...
No przecież tam szedł. A teraz jak go zabijesz?
No może podejdzie tutaj.
Man. Yeah, this is a casualty, all right.
Chodź tu, chodź.
Wiedziałem, że podejdziesz go od boku zamiast z tyłu.
O, Jesus. No ku!
Q! Spacja! Q!
No ku, ku.
No, bigo, bigo France!
No, no co?
Q!
No przecież go biję do cholery, no!
E! No przecież już masz E!
Boże, a ja muszę ich ukrywać?
E, tak.
No nie gadaj, gdzie?
No,
Na pewno? Czy to tamten kontrakt? A, no ale już spieprzone jest, no.
ale nadal nie stosujesz prostszej taktyki.
Jakiej prostszej, no. Co ci mam zrobić prościej? Jak mnie widzi.
Coś, co wymyśliłaś w poprzednim odcinku.
What do you mean, no reply?
No to już tak nie działa!
Raise.
Działa.
Huh?
<laughs> Myślę, że działa.
Zauważyła mnie.
No, bo przyszła tu, gdybyś jej... Bo przyszła tam, gdzie usłyszała kroki. Jakbyś poszła w drugą stronę, to mogłaby się zajść od pleców i jej walnąć tą tancerką.
No, gówno.
Hey.
Ech.
Dostała w łeb, Boże. O, lodówka.
Hey. Man, I got a disturbance. Looking into it.
Nie, garota. Jaka tapeta, teraz dopiero widzę.
No.
Anyone there? Come out with your hands where I can see 'em.
Jezus, jak on wygląda.
Patrz, patrz tam, co on będzie robił.
Nie, wracaj! Idę do ciebie.
No nieźle.
Nie, zobaczą mnie tu.
Nie wiem, po prawdzie nie wiem, bo ja go, ja inaczej to troszkę robiłem, no ale...
No, no boję się.
Jest git, masz dwóch, jeszcze tylko jeden.
No i tak będzie słabo. Słabo, słabo, słabo.
Ale ja tutaj też nie miałem mocnego wyniku.
Ale bałam się, że mnie zauważy tam, jak będę go wsadzać tam do tego. No i co tam jest teraz?
No i jeszcze trójeczka. Nie, nie znasz tej mapy, nie?
No. Nie.
No.
No nie, bo ja to tak...
Nie widzę, widzę od razu, że nie, nie znasz dobrze.
Mm. Mm. Może się zainteresujesz.
What the?
O kurde. On się...
Lot more crew.
<gasps> Zainteresował się. A czemu tak robisz? Widzisz, ale widzisz i, i sobie...
Idzie tędy? Którędy? Tędy.
Tędy. Ale czemu właśnie ty nie stoisz koło drzwi, żeby go złapać kół? Jak on będzie przechodził zza rogu. Boisz się?
Nie próbowałam tak, bo będzie znowu walka na pięści.
Właśnie nie, nie ma być...
Who's there?
Mm.
Show yourself.
Pamiętaj, że on będzie wracał na swoją pozycję zaraz. No już wraca. Nie...
Ale tam mnie widzą. Musiałam... Dobra.
Nic ci to nie dało teraz.
Dobra, chodź.
A teraz przyjdzie jego kolega pewnie.
Go check that noise out.
Nie.
I'm on it, sir.
Ja tak nigdy nie robiłam. Co, kół od razu?
No tak, no ku. Ku, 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 ku. No już go masz.
Nie widział mnie?
No kto miał cię widzieć?
Jezus, ale jak ja ci mam go tu schować?
No,
Jesus. Jak ja ci tu go schowam? Tam?
no tam jest kosz na śmieci.
Zobaczy mnie ten gościu.
Gościu. Ale przecież możesz się cofnąć po prostu chyba, czy nie?
Tam jest.
Przecież tu nie masz tu drzwi?
What?
Widział, że, widział, że coś się ciągnie, wiesz? Widział ciało same, a nie ciebie. Idź stąd w lewo, bo on tu przyjdzie. O kurde.
A, dobra. <laughs> Mogę. Tam by mnie też widzieli. No, ale dupa. Dobra.
Próbujesz go do tej lodówki wsadzić ostatecznie.
What the?
No widzisz, coś stamtąd?
Man, I thought I heard something. Checking it out. Over.
On tutaj musiał widzieć wszystko.
Weź go teraz.
Anyone there?
Teraz tylko uciec. Najważniejsze to nie biegać, bo jak będziesz biec, to oni cię automatycznie widzą.
Mhm. Fajnie.
No co, przecież teraz nikt nie patrzy tam. Przecież masz mapę.
What in the hell?
<laughs> Przecież na mapie było widać, że tam nikt nie patrzy.
No ale jest skrypt i będzie chrzt.
Ach, tam skrypt.
Dobra, jesteś lepszy.
Eee, to takie lepsze.
Dobra, czas na mój kontrakt.
Już się mścić teraz. Czas na żabi kontrakt. Eee, na jeden z tryliona twoich kontraktów.
Yy, więc chciałabym, żebyś zrobił Fat Burner.
Jest Fat Burner.
Ale...
To?
Mhm.
Fat Burner. Mam zburnować trzech grubych policjantów. Garota, garota, pistolet. Pistolet to znaczy, że muszę mu strzelić headshota, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, headshot.
Czasem mam wrażenie, że on już się nigdy nie załaduje.
Nie czekaj, tatka latka.
Krucji!
No nie, no ile?
No ile będzie tych grubasów wczytywał, myślisz? <laughs>
A może się zawiesił? Zawiesił się.
Nie, nie zawiesił się.
Ale on tak już mi kiedyś zrobił.
Nie zawiesił się.
No, no, no jakimś cudem się udało. Nie, no. Proszę mi tu słuchawkę udostępnić. <laughs> Czekaj, grubasów na czerwono mi się świeci.
<laughs>
A ten pociąg to daje głośno.
Mhm.
Teraz tych dwóch ma być zabitych garotą.
A warunki znasz?
Pewnie... Wszystko.
Wszystko.
To do jutra.
Na pewno pójdzie ci lepiej niż mi w twoim tym, tym. Hula.
Tylko ja nie wiem, gdzie to się w ogóle ukrywa ciała.
No, ja też nie wiedziałam, nie? Tam widzę rentgen.
No a ty nie musisz widzieć.
No ale muszę właśnie. <laughs>
Aha, znalazłem lodówkę. Shotgun z tłumikiem to jest. Nie wiem po co mi, ale...
Aha.
What the... Czy oni się stamtąd ruszą, póki ja nie zrobię tego, tej jednej rzeczy, która sprawia, że oni się stamtąd ruszają?
Pamiętasz, ile ja robiłam ten kontrakt?
Pamiętam, że coś mówiłaś, że oni się nie chcieli.
Ty oglądałeś sobie chyba X-Menów w telewizji, a ja siedziałam przez ten cały czas przy Hitmanie.
I widzisz, nie skończyłem tych X-Menów. Mm. Nie, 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 no, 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 no. No, ty... Gdzie tam się lazło? Nie pamiętam, nie pamiętam tej lokacji, za cholerę. Ty patrz, widziałaś, jak się, jak się tu kamera oddala w ogóle?
Tak, widziałam.
Jak w Painie. No, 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 no.
No, no.
Poszedł sobie. No tak, no na pewno mnie widzicie stamtąd.
Teraz proszę cię, jak będziesz szedł... Dobrze. No i oni będą tak tam stać, tak?
Raczej.
No. Co? On się zainteresował i gdzie on polazł?
Ale on tutaj ma i tak swoją ścieżkę. Na dół.
Jakim cudem on mnie nie widział, kiedy schodził po schodach i patrzył się prosto na to, kiedy...
Skrypt mu się popsuł.
Tak, ta gra. Po prostu...
Ty w ogóle młot chyba wbiłeś w... Gdzie ty go ciągniesz?
Ty... No właśnie... Nie wiem. Nie wiem, gdzie mam go ukryć. Nie znam lokacji, jak mówiłem. Aha, tu jest szafka. No ale pewnie co, jak ja tu podejdę, to oni zrobią sz. A jak, szurają mi tu.
<laughs>
Bez młota to nie robota. Czekaj.
Żurają mi.
Zaraz ich rzucę młotem i się skończy na tym. O, udało mi się szczęśliwie tu dotrzeć. Teraz ciekawe, jak mam stąd wyjść. No, brawo, Bizon. O, super. Teraz ci walnę młotem w ryj. Łop. Kolejny. Bam.
Jezus Maria.
Bam. Cały czas żyję. Cały czas jeszcze mogę ich wszystkich pokonać. Fuck yeah! Wszyscy. Czysto. <laughs> Okej, jeszcze raz. O, gdzie jest mój młotek? Gdzieś, gdzieś tu był. Gdzie on jest? Bez młota to nie robota musi być. Na wszelki wypadek, jakby trzeba było dać komuś mordę. Musimy mieć młotek. <clears throat> Ja wiem, że jest jakiś sposób tutaj, żeby ich ściągnąć. Za cholerę nie pamiętam, jak to się robi.
Matko, w ogóle nie obserwujesz. Gadasz na mnie, a nie obserwujesz w ogóle, co tutaj jest.
Obserwujesz.
No nie.
Zamień młot na butelka.
Bo istotną rzecz omijasz cały czas.
Omijam istotną rzecz. No nie, nie wiem, jaką istotną rzecz tu omijam. Wiem, że na, na pewno się jakoś wchodzi na górę i zrzuca się tam to ciało tej babki, żeby oni się zainteresowali.
No wow. No.
No dobrze, i gdzie, gdzie mam, którędy mam iść tam na górę?
A od czego masz instynkt?
Od czego?
No.
Aha, że tu mogę się złapać. O ja, to po to oni mi tu tą kamerę oddalają. Oj, oj, o.
Oj, bizon.
Tak w ogóle to nie wiedziałeś, że to ciało można tutaj wywalić.
Nie, widziałem je dopiero wtedy, jak ty przechodziłaś fabułę. Aha, od razu jest E, pozbądź się. <laughs> Wolałem to zrobić młotem.
Też tu miałem problem, żeby zejść.
A, źle, bizon. <laughs> Źle, wracaj. Nie wrócisz. To, to bardzo źle. Dobra, tamten z shotgunem się przestał tędy chodzić, więc spróbuję tędy. No. Ty skończony pacanie.
Hej! Hej! Chicago Police!
No i co? Ja wiem dlaczego, bo gruby jest szefu i szefu nie pójdzie sprawdzić, tylko pójdzie chudy sprawdzić. Dlatego chudy tu chodzi cały czas.
Jakoś ja zrobiłam to jak... No.
Co? Tędy? Cholera jasna. Tak, ja wiem, że mi się licznik zaraz włączy, odkąd go obezwładnię, ale inaczej nie przyciągnę tu żadnego grubego pewnie. Teraz jak pobiegnę, to muszą wysłać grubasa. A, idzie gruby. <laughs> Chodź do pączku.
Ale zobaczy ciało i od razu będzie... Hej, hej, już!
Czemu to idzie kolej? Tylko nie to gruby! Nie! Grubasie! Koniec jedzenia.
Jezu. I to ja to stworzyłam, nie?
Młot. I zaraz tu mnie wy... wyczają. Ślicie grubego. Gruby, chodź, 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 chodź. Idzie gruby. Tak jest! O to chodzi. Nie, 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 nie patrz tu. Nie, nie, nie waż się. Uff.
Fajne to jest, jak on podchodzi, podskakuje do niego.
No.
Znaczy fajne, no.
Fajne. <laughs> Fajne, fajne.
Proszę.
No patrz.
Szafka to zaraz pęknie w szwach. I jeszcze genialna pozycja, fat sex. Ale czekaj, bo... Czekaj, bo ja zapomniałem o jednej rzeczy. Bo ja tego grubego tam, co jest przy wyjściu, też muszę gdzieś schować.
Tak.
Ja. To wcale jeszcze nie będzie taki koniec dobry, jak ja myślałem, że będzie.
Tak, okaże się, że będziesz miał lepszy wynik.
Dobra, teraz zrzucę tutaj denatkę, żeby chłopcy sobie poszli popatrzeć.
Popatrzeć.
No bo oni idą i tam patrzą.
No oglądają sobie, no.
<laughs> Ła!
Faceci, jak to faceci.
Jaki tam był dźwięk, jebut.
Oh shit, oh shit. <laughs>
No idźcie stąd, bo ja się boję. No zejdę zaraz, on mnie kątem oka zobaczy i...
I będzie chrz, będzie szurał na ciebie.
No. No! <laughs> Ty, ty skurwysynu, urwałeś mnie od internetu! No właśnie. Korzystaj z instynktu, sprawdź, spokojnie. Tak, idź.
Nie rzucaj młotem.
Idź, idź, nie patrz. Poszedłeś, dobrze. Do, do, dobrze.
No tu no. Everything clear.
Dobra. Teraz muszę znaleźć dla niego przytulne miejsce w kontenerze, który pomieści jego tuszę. A!
A!
Ło, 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 to tu, ojej, jak mi dobrze na serduszku się zrobiło, że to jest już tutaj. Co on ma z twarzą? Mój Boże.
No, strzeliłeś mu w ryj.
Aż mi się, mi, aż mi się zrobiło go szkoda. Udało mi się.
Więcej hamburgerów dla ciebie.
Fajne to było, no.
No i patrz, jaki masz wynik.
Bam!
No.
Co, lepszy niż ty?
A nie wiem.
Yeah, pięć tysięcy lepsze.
Ale odegrałam się jakoś, jakoś tam.
No, odegrałaś się, no. Dobra. To tyle na dziś.
Dobra.
Żegnamy się z wami.
Hej.
Cześć. Żaba już jest teraz wiele bardziej doświadczona, jeżeli chodzi o Hitmana. Przeszła całą fabułę, odblokowała wszystkie e, te techniki zabójcy. No i po prawdzie zrobiła się w to lepsza niż ja, więc nie wiem, jaki dzisiaj będzie wynik. E, To są moje kontrakty i myślę, że... Mm, nie wiem, który by ci lepiej pasował.
A... Stop, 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 stop. Dlaczego ty masz czerwoną koszulkę?
Boże.